No, witam was w odcinku, prawda, wiecie jaki tytuł, no, sprawa wygląda tak, że po prostu od bitych miesięcy walczę z moim głupim programem, naprawdę już próbowałem każdego dosłownie programu nagrywać i w każdym jest tak samo, zacina się, no ja nie wiem, co po prostu jest źle, no i nie wiem, możecie mnie odsubskrybować, jak chcecie, naprawdę nie będę nic teraz nagrywał. Jak naprawię ten błąd, to po prostu wrócę i może kiedyś mnie zobaczycie na jakimś, nie wiem, głównej stronie, chociaż nie wiem, czy to możliwe w ogóle, no i trochę mi smutno, ale ewidentnie YouTube nie chce, żebym nagrywał, więc pa.